Witajcie, ja jestem Flatwhait i miło mi Was powitać w kolejnym odcinku z Metin dwa Polyphemos. Będziemy dzisiaj rozwijać postać, szykować się do groty, no i korzystać z dobrodziejstw Gameforge'u. Jak widzicie, rozpoczęła się też tombola, więc pozwolę sobie od razu tutaj przeklikać to, za te wszystkie smocze znaki, które mam. No i sprawdzimy sobie, co jest w środku. Jadeit nocy, nawet nie wiem, co to jest. <laughs> Ruda ebonitu, ruda miedzi, księga młodego zwierza. O, jest i symbol szczęścia. Nie skomentuję tamtej potki. Kolejny symbol, <laughs> kolejne poty i kolejne poty. Także, no cóż. No i od razu klikamy sobie wszystko też na szamance. Tutaj mamy jakieś smocze monety. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy wystarczy ich, żeby przeklikać wszystkie te zdrapki, że tak powiem. O, widzę, że na ostatnią brakuje. Także otwieramy sobie to, co jest. Z racji, że w sumie nie będziemy już nigdy więcej wchodzić do V dwa tym wojem, pozwoliłem sobie kupić jedną przepustkę za smocze monety. No i co? Lecę sobie dobić ten siedem pięć level, bo mnie po prostu mierzi już ten siedemdziesiąty czwarty. No i odbieramy sobie tutaj broń młodego bohatera na siedemdziesiąty poziom. Więc tak naprawdę no, mamy piętnaście dni na podjęcie zakupu truty. A patrząc na stan Yangów w ekwipunku, myślę, że e, no, nie będzie to dosyć trudne. No i co? siedem pięć dobity, także wracamy do szarej codzienności. A co do samego expa, jak widzicie, zajęło nam to tylko piętnaście minut. Więc tak, na serwerze odbywał się drop szkatułek blasku księżyca, więc no niezwłocznie wyruszyłem na piekło i zacząłem tłuc sobie metki. Wiem, że nie był to najwydajniejszy sposób na dropienie blasków, aczkolwiek nie miałem wtedy zbyt wiele czasu, a wiem, że blaski bardzo dobrze testować jest sobie w D T, testować, dropić, więc tak zrobimy na blaskach następnych, które będą za tydzień. Tutaj też widzicie szybkie otwieranie blasków w ilości, no, małej. Przydałby się też wziąć troszkę za tę misję, jest ich sporo. Nie będę robił wszystkich, wszystkie takie poboczne będę raczej odrzucał, a najważniejsze jest dla mnie, żeby pociągnąć fabułę. No bo z misji na sześćdziesiąty level jest kilka rad i dziesięć exo, a mniej więcej tyle właśnie potrzebujemy do dobicia aury na G, więc no wypadałoby to zrobić, a z racji, że nie ma teraz aktualnie żadnych ciekawych eventów, to znaczy ciekawe są, są blaski, później będą dropiły smocze płomienie, ale No nie jest to coś, co chciałbym teraz robić. Więc co, ja sobie lecę, no i widzimy się przy, nie wiem, czy będę te, te misje w ogóle pokazywał, raczej nie ma tutaj nic specjalnego. I sprawdzamy. Jak widzicie, mamy już misję ostatnia strona z pamiętnika. Cholera, trochę to zajęło. Najbardziej męczyłem się w sumie z tymi, z tymi kartkami z best kapitanów. No naprawdę totalnie mi to nie leciało, mimo tego, że miałem wolne best kapitany i wszystkie zwijałem, to chyba dopiero na trzecim respie w całym M dwa e, udało mi się dropnąć tą mm, stronę z pamiętnika. No i jeszcze miałem lekką zagwozdkę z tym, jak sobie dropić to z pustynnych zawadiaków, tam kolejną stronę, ale i tak poszło całkiem sprawnie, bo pojechałem sobie po prostu na metki do doliny i e, mimo tego, że leciało ich mało, to tam chyba za szóstym czy siódmym zawadiaką w końcu się udało dropnąć tą stronę. No a teraz jak widzicie robię sobie już tą ostatnią stronę pamiętnika, no i przechodzimy do ciekawszej rzeczy, w sensie inaczej, może nie, nie tyle ciekawszej rzeczy, co na pewno bardziej nagradzającej, bo kolejna misja to jest już Mroczny Naród. No i za tę misję dostaniemy dziesięć egzo, a za kolejną Mroczny Naród dwa dostaniemy trzy rady. Także po, po, to w połączeniu z pięcioma radami i pięcioma egzo ze skrzynki mistrza pozwoli nam po prostu dobić już sobie aurę na G, a może i trochę wyżej. Także ja sobie dropię tutaj tą karteczkę, no i widzimy się dalej. No i oddajemy sobie ostatnią misję tak naprawdę z, ze stroną pamiętnika. No i pierwsza misja, nowy ślad. I mamy początek misji Mroczny Naród jeden. Także tak jak to wszystko sobie wymyśliliśmy. Siedem smoczych kapłanek należało do Mrocznego Narodu, zbadaj historię nagrobek na górze Sohan. Okej, no to lecimy. Jeżdżąc sobie w ogóle po tych misjach, po pustyni, po, teraz po górze Sohan, widzę co chwila jakieś postacie z levelem czempiona, które sobie gdzieś stoją randomowo na mapie. Jeżeli wiecie w sobie, czy to jest coś specjalnego, bo zaczęło mnie to zastanawiać, czy oni tutaj coś robią, czy po prostu stoją, to dajcie znać w komentarzu. No i oddajemy sobie u Uriela pierwszą misję. Wystarczyło się przejechać do pomnika i wrócić, także mamy dziesięć egzo. No i rozpoczynamy sobie od razu misję Mroczny Naród dwa. Także teraz musimy udać się do Lasu Duchów, który należał wcześniej do Królestwa Mrocznego Narodu, tra ta ta. W lesie tym czyha wiele niebezpieczeństw, a w dodatku kamienie Metin sprawiają coś tam. Dobra, znajdź złe drzewo, aby otrzymać dalsze wskazówki. Lecimy. Dropnęliśmy sobie właśnie pierwszy stary dokument, także musimy go oddać Urielowi i dropnąć dla niego jeszcze dziewięć takich stron. Także wracamy do dropienia. No i co? Wracam sobie, postać leży, ale dziewięć starych dokumentów jest, więc tak naprawdę zdejmujemy rękawiczkę, no i wracamy do M jeden.
No i co? Skrzyneczka na siedem zero otwarta. Odbieramy sobie ostatnią misję od Uriela, w sensie tą z radami. Kolejna, kolejnej misji nie kojarzę, co tam jest, ale chyba z tego co pamiętam nie ma tam żadnych e, rad ani egzo, więc tak naprawdę najważniejsze mamy już przygotowane tutaj. E, no i co? Ja sobie wyciągam wszystkie książki i będziemy testować. No i widzimy się już tutaj przy Metinie na ognistej ziemi. No i spra-, sprawdzimy sobie, jaki mniej więcej będzie damage. Mamy z aurą M dziesięć, która daje trzysta szesnaście siły ataku. No i zobaczymy sobie, jakie będą hity, jaki będzie przeskok na G jeden. No i mam, zostanie nam jeszcze trochę egzo, więc zobaczymy sobie jeszcze, jaki będzie przeskok na G ileś. Dobra, dwa pięćset, dwa siedemset. Myślę, że taki szybki teścik nam pozwoli, nam, e, wystarczy. Ja sobie zrobię szybki relog i będziemy dobijać aurę na G. No i dobijamy sobie na szybkości naszą arełkę. No i jest aura na G. Przeskok spory, bo już jest trzysta sześćdziesiąt wartości. Moja ulubiona animacja aury. No i teraz hity się zaczynają od dwa siedemset, od dwa sześćset w górę. No dwa pięćset osiemdziesiąt jest ok. Także całkiem fajnie. Zostało nam jeszcze dziesięć egzo, więc, e, przygotowałem też kamienie duchowe. No i sobie to od razu przeklikamy też i zobaczymy, na ile nam wejdzie. No i udało nam się wbić na G cztery. Także zbijemy już sobie metka do końca, zobaczymy hity. No powiem szczerze, przeskoku dużego nie ma, ale nie mam żadnego odpału, więc te wszystkie przeliczniki są dosyć małe. W sumie możemy sobie jakiś atak odpalić. Bez żadnego Nazara, bez żadnego trofeum mistrzowskiego mamy hity po sześć i pół nakrycie, sześć siedemset, więc no od szóstki w górę, więc myślę, że całkiem przyjemnie. No i lecimy sobie, mamy dzisiaj happy hours plus pięćdziesiąt procent, więc wyjątkowo, e, dużo S M-ków będziemy mieli za tą stówkę. Dobra, smocze monety doładowane. tysiąc sto dwadzieścia trzy mamy łącznie. Jeszcze sobie zaraz z-, tutaj musimy dorzucić. E, chociaż nie, na szamance są na autołowy. No i te pięćdziesiąt S M mógłbym kupić na ninja, ale tam sobie załaduję za dwie dyszki, także żeby tam był pedek i autołowy. Na serwerze odbywał się event z dropu szkatułek Blasku Księżyca, więc niezwłocznie wybrałem się do D T. No i ku mojemu zdziwieniu metiny troszkę się zmieniły, w sensie samo przechodzenie tego piętra, ale to nieważne. My i tak będziemy dropić na piętrze z kluczem, czyli tutaj, gdzie są te niebieskie ludki.
Jak nam to pójdzie? Zresztą sami sobie zobaczycie. Jak widzicie, wyłączyłem sobie tutaj nazwy, bo planowałem tutaj spędzić może niedługo, ale jak to wiemy, jak jest z optymalizacją klienta Metin dwa niezbyt dobrze. A więc wyłączyłem sobie nazwy, żeby nie lagowało. No i jak widzicie, tych szkatułek dropiło nam całkiem sporo. Z tego co wiem, jest to prawdopodobnie najlepszy sposób na dropienie szkatułek Blasku Księżyca właśnie na levelu siedemdziesiątym piątym. Także jeżeli macie taką postać na siedem pięć levelu i chcielibyście sobie skutecznie podropić szkatułki, no to już wiecie, gdzie się udać. Jak widzicie, wysypało mi się troszkę D T, no ale cóż. Stwierdziłem, że to dropię sobie tutaj dwieście szkatułek blasku. No i co do planu w sumie na to, bo przyszedłem na te blaski dosyć nieprzygotowany pod kątem tego, że no w zasadzie nie wiedziałem do końca, jak sobie to najwygodniej dropić. E, więc tak, plan na następne blaski jest taki, żeby sobie zakupić trzecią rękę, żeby podnosiła te wszystkie yangi. No i przepustka łupu będzie niezbędna, więc w przepustce łupu tutaj sobie ustawię po prostu tylko i wyłącznie, żeby podnosił mi szkatułki blasku. No i myślę, że tak byłoby dużo sprawniej, dużo szybciej. No i tak, jak to ja, oczywiście nie mogłem poprzestać na dwustu szkatułkach, więc dropnąłem ich sześćset, bo za każdym razem jak się pojawił kolejny stack, no to stwierdziłem, a to dorobię kolejny stack. No i w godzinkę z-, wydropiłem tutaj te sześćset blasków, więc wszystkie je otwieram. No i dobra, jak widzicie, e, wszystkie szkatułki już otwarte, także mamy sto sześćdziesiąt pięć setek, które póki co jeszcze nie wiem, na co nam się przydadzą. E, sporo dłoni kryta i przebicia, tutaj prawie po dwieście, dłoni przebicia nawet troszkę więcej i trzydzieści osiem Z B S-ów, dwadzieścia siedem bodzi. Z B S-y się przydadzą, no bo ostatnio ta bransoleta troszkę nie chciała z nami współpracować, no ale będziemy z nią działać dalej. Tak samo jeszcze czeka nas ta sama przygoda z naszyjnikiem, ale tutaj muszę skupić zdecydowanie więcej ulepszaczy, żeby go wkuwać. A, no i jeszcze trzydzieści dwa piąte bony, także możemy sobie zacząć coś, e, miksować, coś wkuwać. Była przecenka na losowe uzełka sklepiku, więc stwierdziłem, że trzeba sobie zakupić parę sztuk. A tutaj cyk. Czytamy aurę i powodzenie, także pokczampik. Kolejna aura z powodzeniem. No i maltretowanie tomboli ciąg dalszy, także zobaczymy, co uda nam się tutaj zrobić. Czy wykręcimy coś w końcu ciekawego? Same połyskujące muszle, kamień duchowy, skrzynka Gaja, połyskująca muszla, bodzio, platynowy klucz do skrzyni skarbów, znowu pierścień hydry, no i stwierdziłem, że nie ma co dalej kręcić. Szybki zakup rękawicy złodzieja, zarówno jak i powiększonego składu. No i kolejny poziom aury.
No i nadszedł czas dodania sobie w końcu tarczy do naszej szaty aury. Dodajemy sobie tą pięciobonową z N N O i cztery razy silny przeciwko. Także całkiem fajna szata wyjdzie, a z racji, że już niedługo wybieramy się do groty, no to będzie ona niezbędna. Mamy sukces, no i fajnie, zakładamy ją. No i wleciałem do groty dla testu, no i bez kostiumów się nie obędzie. Arełka G osiem. No i cyk, świąteczna skrzynka, zaczarowanie przedmiotu. Skończyły się pelerynki, więc nie zwlekałem z zakupem za jednego wona. Kamień ochrony żywiołów z tomboli. No i kolejne kręcenie tombolą. Jak widzicie, skrzynia przebudzenia, ma już platynowy klucz do skrzyni skarbów i jest kamień księżycowy. No i co, zapytacie się, gdzie podziało się kilkaset S M? Już wam pokazuję. Były skrzynie mamuta, a że ja nie mogłem poprzestać na pięciu, no to po prostu przewaliłem troszkę więcej. No i poleciał nam jedynie amulet strażników na siedem dni. Kamień księżycowy to około dwa wony. No i co, z racji, że będziemy potrzebować kostiumy, no to trzeba je kupić, więc tym razem sobie strzelimy szatę kobry i hełm wężowy z plusem. No i tak, jesteśmy na rynku, z racji, że Trutka będzie naszym nowym przyjacielem na dosyć długi czas, no to postanowiłem się zakupić już coś takiego lepszego, mianowicie czterdzieści trzy średnie, sześć orki, trzy szycie, dwa zręczność i z dodanym żywiołem na wiatr już plus trzy, także a, do zaklętego lasu myślę, że nam w zupełności wystarczy. No a z tego, co czytałem na forum, mniej więcej plus minus Trutka plus dziewięć, średnia czterdzieści, ma damage taki jak Zodiak plus osiem, dwadzieścia osiem średnie, coś takiego. Nie wiem, czy ktoś to testował faktycznie. Także będziemy mieli tutaj troszkę więcej dipsa niż takim Zodiakiem plus osiem. A do Zodiaka dziewiątki, no dużo nam brakuje. No to pyk, zrobimy sobie szybki test naszej nowej truty względem broni na siedem zero. Rubin sobie możemy odpalić, na odpalonym rubinie przetestujemy. Hity trzy trzysta, trzy dwieście, nakrycie sześć i pół. No i pyk, mamy arełkę i przetestujemy sobie tą. No, hity troszkę większe, ale myślę, że podobne, więc dużej straty nie będzie względem broni na siedem zero. Także myślę, że mogę być zadowolony. No i co? Wypadałoby się jeszcze zająć tutaj kask. Mamy piętnaście błyskawice, mamy ogień w kostiumie, więc spróbujmy sobie wbić do tego jakieś błyskawice. I pyk, mamy piętnaście błyskawice. Także o, tutaj Venom królem jeden się wścieka, wyżywa się na innych. A my mamy w sumie komplet nagrodę, także sprawdźmy sobie, jak to teraz wygląda w bonusach. Odporność mamy osiemdziesiąt procent. Bez żadnego kamyka, także myślę, że no postać powinna stać jak, jak trzeba. Dokonamy sobie jeszcze szybko zakupu Nakładki na broń. Generalnie te skiny to jest porażka, pomyłka. Także ja sobie tutaj zarzucę cukrowe ostrze plus. No i zaraz widzimy się na jego mieszaniu. Tutaj jeszcze z tomboli wyciągam sobie ten kamień księżycowy i fasolkę. Przerzucam sobie to, a ja i nie na tą ninję. Tutaj na sklepik. dwadzieścia diabły, dziesięć szpony. I przyjemnie. To sobie zwrócę do handlarki. I tak w zasadzie no, jesteśmy już w stu procentach gotowi. Także mamy na diabły całe siedemdziesiąt jeden plus osiemdziesiąt na błyskawicę. A nie mamy cały czas w bransolecie błyskawicy, więc myślę, że może się to udać. Tym bardziej, że mamy w niej dwadzieścia diabły, więc może nie będzie trzeba tego miksować. Jedyne, co bym jeszcze tutaj zmienił, tak naprawdę to tarcza, ale no czekamy na tytankę. Także na tytankę już sobie wypatrzyłem, trzeba uzbierać dwadzieścia wonów, więc no jest co robić. Dobra, jak widzicie, wystawiliśmy sobie sklepik z tych przepustek między innymi, które kupiłem w ciemno. No cóż, biznes się nie udał, że tak powiem. No i ceny widzicie na obrazku. Także ja to sobie stawiam i czekamy na zyski. I tutaj stop. Jak widzicie, skąd wzięły się te przepustki? Od razu mówię. Był biznes taki, że widziałem je dosyć tanio, po dwanaście trzynaście K K. No i generalnie pomyślałem sobie też, że będę ekspił sporo postaci pod kory, co jednak nie doszło do skutku i zwyczajnie tego nie zrealizowałem, więc sprzedaję je no, z dosyć małym zyskiem. O, no i pyk. Zodiak sobie na ziemi leży. No i podjąłem się ponownie próby ulepszenia bransolety do plus dziewięć i jak widzicie z tymi Z B S-ami mamy nawet próbę na dziewięć, no i nie weszło. A jak to się skończyło? Myślę, że można się domyślać, widząc ilość bodzi, którą mam. A choćbym miał dwa razy większą, to myślę, że i tak skończyłoby się tak samo, więc no nie będę was tym zanudzał. Choć tutaj uwaga, będziemy mieli próbę na osiem, jest, i na dziewięć spalił, i znowu na osiem, i na dziewięć spalił, także bez komentarza. No i dalej mamy tą tytankę sześć siedem bonów, więc spróbowałem ją zamieszać. Co weszło? No nic. No i z racji, że wybieramy się do groty, zakładamy granat. No i jak widzicie, idzie nam całkiem fajnie. Pod kątem hitów myślę, że nie można narzekać, ponieważ postać stoi na emblemacie mistrzowskim i na amulecie strażników, a same postacie, te chary, stoją sobie na autowskrzeszaniu z autołowów. Jak widzicie, postać sobie expi, ja sobie podszedłem, mniej więcej w tym miejscu podniosłem hakry, no i sami zobaczcie zresztą, o, tutaj jest komunikat nawet, że otrzymałem skrzydła demona i czterdzieści jeden średnie, także może je ulepszymy i sprzedamy, zobaczymy.
No i po wbiciu siedemdziesiątego siódmego poziomu, przez pierwszą noc postać swoją drogą stała około dwie godziny na autołowach. Zdziwiłem się, dlaczego tak szybko potki zeszły. Jak widzicie, nie mam założonego poprawnego naszyjnika. Mam naszyjnik z łez, a mam osiemdziesiąt sześć na magię, wyjąłem sobie z tomboli ten kamień ochrony żywiołów. No i generalnie no, postać nie przeekspiła przez te pierwsze dwadzieścia cztery godziny zbyt dużo, wobec czego no, trzeba to poprawić. Jestem trochę w plecy. No i postacie zostaną sobie na kilka, o ile nie kilkanaście dni w grocie, a my zbliżamy się już do końca odcinka, więc ja bardzo dziękuję za wasz poświęcony czas. A jeśli spodobał wam się ten odcinek, to zachęcam do pozostawienia subskrypcji i łapki w górę. Ja byłem Flatwhait, siemanko. Psst, no weź, zostaw suba, czasami pojawiają się live'y.